A później wy będziecie chować. Dobra?
Jest 19 do znalezienia.
19 musicie znaleźć. Za każdym razem jak
No.
A co?
znajdziecie, krzyczycie bingo i wkładacie do swojego koszyczka. Szukajcie zwierząt.
Szukajcie zwierzątek. No, Kubuś, szybko.
Jestem pytałem w kosmos.
O, Oli znalazł jednego.
Dobrze, Oli znalazł. Co to jest, Oliś?
Co znalazłeś, Oli?
Mouse!
To był kot chyba.
Turtle!
O!
Tata, pomóż.
Kubuś, otwórz, tylko tak.
Ej, znalazłem dwa!
No, dawaj, ale jeszcze jest dużo, no.
Szukaj, szukaj, koleżko.
Znalazłem! It's a crocodile! Ja.
Co Oli znalazłeś? Musisz mówić.
Gdzie tu już znalazłeś, Oli?
Nie wiem, ja powiedziałem.
Kubuś, szukaj, szukaj, szukaj. No, a zobacz, czy tam jeszcze coś zostało.
Co?
Zobacz, czy tam coś zostało.
Tam jeszcze zobacz.
Tutaj, Kubuś.
Czekaj, no dobra, no niech Kubuś sobie sam szuka.
Where? Snake. Snake is
No szukaj, Kubuś, szukaj.
Oh!
Szukaj, Kubuś, bierz snake'a i dalej szukaj.
I znalazłem snake'a!
Brawo, dalej.
Ja tak patrzę. Lion! Ale go!
Ty, Kubuś, ty bierz, Kubuncia.
Wiesz. Krzyczysz bingo!
Bingo!
Bingo.
Szukaj jeszcze, Kubuś. Co tam jest?
Cow!
Krówka, no. No, Oli, że się
Bingo!
Na pewno, Oliś, nie znajdziesz kaczki.
nałapał, no.
Taka kaczkę schował.
Ej, ja chciałem. Wow.
Pozdrawiamy rodzinnie.
Ile macie razem? Musicie policzyć.
Ja nie wiem, ale bardzo dużo.
Pokaż. Policzę. Kubuś, pokaż ile mamy.
A teraz macie.
Komuś daj ci policzę. Zobaczymy, ile musimy 19.
Kubuś, a zobacz tam w tym kwiatku, co mamusia dała koło okna. Tam.
Pokaż, Oliś, Kubuś. Pokaż na chwilę.
Widzę.
Ej!
No to Kubuś, to poszukaj, no.
Raz, dwa.
Ale znalazłem jeden dla ciebie. To może.
Co to jest, Niśku?
Wiewiórka, bingo.
Ola, weź policzyj moją.
Wiewiórka, dobra.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mama jest zajęta.
Pokaż, Kubuś, ile masz. 10, 11,
Jeszcze jedna, jeszcze jedna, słuchajcie, chłopaki.
Gdzie jest?
12, 13, 14.
Gdzieś tutaj szukajcie, tutaj szybko.
Macie 15, zostaje wam 4.
Tak!
Co to jest?
16.
Oktopus, dobrze.
Ale jest to!
16.
No to wkładaj, Oliś, do koszyczka.
Jeszcze 3. Chodź, szukamy razem.
Remarkable!
Chodź, szukamy razem. Chodź, lecimy razem. Chodź, szukamy razem.
Dobrze, brawo. Tata dobrze schował, no.
No to dobrze są. Brakuje jeszcze 3, chłopaki.
Szukamy.
Ostatniego wam nie powiem gdzie jest.
Mamy 16, brakuje jeszcze 3.
Szukamy.
Kubuś mojego trudnego znalazł.
O, to jest fair. To jest trudno schować.
Już znaleźliście chyba wszystko. Jest 16, jeszcze 3.
Gdzie?
No jeden widzę. Wiem, gdzie są dwa.
Gdzie?
Gdzie mama suszy pranie?
A no, widzę, no.
Jest, Kubuś znalazł.
Bunny, brawo!
Wow!
Brawo, Kubuś.
Mój own bunny.
Co to znalazłeś?
Bunny!
Bunny'ego, no to wkładaj bunny.
Pani, jeszcze dwa zostały.
Nie widzę, nie gdzie są.
Gdzieś tam chyba koło jeziorka coś widziałem.
Z tym może być.
Patrz do góry.
Do góry, tak do góry.
Patrz do góry.
Aha, no widzę, no.
Gdzie?
Gdzieś tam szukajcie koło karmiczka.
Koło karniczka.
Pamiętacie, gdzie jest karmiczek?
Nie wiem, gdzie.
Teraz sytuacja się odwróciła. Chłopaki chowają i tatuś będzie szukał, tak? Tatuś będzie szukał, chłopaki chowają. Tak. Kubuś, ale po jednym, żeby nie było za łatwo. <gasps> Wyciągaj szybko. No i połóż tam z boku, połóż z boku, wyschnie. Nie tu, Kub, Oliś, nie, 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 weź może do kwiatka wsadź, bo się...
Tutaj wezmę.
Trzyma się?
Nie.
No dobra, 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 mama to uratuje. Pingwinek chciał do wody niestety. Pingwinek tutaj sobie pójdzie popływać. Tu jest słoń w wersji Oliwiera. Niech tutaj będzie. Chować, chować, chłopaki.
Ja już wszystkie schowałem. O,
Ale nie tak, Kubuś, wszystkie naraz. Nie, żeby tata nie miał łatwo.
okej.
Po jednym.
Jeden gdzieś schowam się. O, jeden spadł.
Jeden tam koło stołu, pod stołem połóżcie.
Ale ja położę coś ja położę. Okej. Oliś, trzymasz jednego? On trzymasz jednego?
Daj Oliś jednemu Kubusiowi, dobra. Kubuś, gdzie chowasz konika?
A gdzieś jest trudniejsze.
Kubuś? Tu? Dasz radę? Trzyma się?
Tak?
Pomóc? Daj, mamusia pomoże. O, o. Poczekaj, Nińku. Dawaj.
<laughs> Nasz konik jest bardzo uparty i nie chce się schować. Dobra.
O, się uderzył.
Dobra, nie szkodzi, Niuśku.
Ja zaraz zamokry.
Dobra. Schowane?
Tam jest coś.
Wołamy tatę. 3, 2, 1, tata w akcji.
Raz. Jeszcze 17 mi zostało. Oliś, nie podpowiadaj.
Tata, brawo!
Dzięki, Kubuś.
Tata, ale musisz mówić, co znalazłeś.
3. Znalazłem psa. No, tam coś jest, widzę. Chłopaki dobrze schowali, nie można znaleźć.
Ale będzie easy zaraz.
<laughs> Co znalazłeś?
Znalazłem kaczkę.
Tata, spróbuj znaleźć tam, gdzie są wszystkie zabawki.
No.
Nie, Kobosiu.
Żółw.
Tak, w wersji Kubusia. Haja.
Żółw.
Tata, spróbuj też znaleźć tam
Oktopus, świetnica.
Dobra.
w domu, tam są wszystkie zabawki.
<laughs> Ale masz ten. Co to jest? To jest pies?
Tak? Nie, słoń. Słoń.
Słoń.
Tata, a tutaj?
To jest słoń, tak.
Tata, mogę ci pomagać.
No, to jest Olisia wersja, Sonia.
Nie pomagaj, nie pomagaj.
Kubuś!
O, jest coś, widzę tutaj.
Tata, ale tego pingwina mamie daj, bo on biedny, on chciał do wody.
Pingwin, także dam mi się pingwinka.
Daj mamusi szybciutko pingwinka, bo pingwin chciał do wody iść.
Wolno pies przepiękny, lubisz?
O, jest tam coś ten, tak to.
Bardzo go lubię, no.
Koma?
Troszeczkę nam popłynął. Tu go mama położy, niech on sobie wyschnie ładnie.
Tata, brawo.
Konik.
Tata, tak.
Nie podpowiadaj, Kubuś.
Kubuś! Olisia, powiedziałam komu to byś miła.
Jest ten lew.
Chłopaki!
Lew.
Chłopaki, ale zaraz będzie.
Wiewiórka. Kubuś, Oliś. No na razie
Pomóżcie tacie, no, trochę.
Szybciej!
Chłopaki, ale zaraz będzie
3.
Za późno przegrywasz!
płacz.
Proszę.
Tato, co masz?
Żyrafę.
Mam dwa.
Królik.
Bunny.
Ja chcę pomagać taty.
Krowa. Mam 17, zostały mi jeszcze dwa. O, Kubuś, widziałem zło. Oszuście. Oszusto. Dawaj.
To ma być świn.
Co to jest? Został mi jeszcze jeden, ostatniego nie mogę znaleźć.
Łatwe, tatusiu.
Nie możemy znaleźć ostatniego.
Tatusiu, bardzo łatwe, no.
Ja zapomniałem, gdzie był.
Nie mogę znaleźć ostatniego. Chłopaki, gdzie jest ostatni?
Ja nie wiem, zapomniałem.
No to szukajcie, no.
Ja go gdzieś szukałem.
No i co, Oliś, to ty to schowałeś?
Mogę musiałem.
Oliś! Oliś! Gdzie on jest?
Zapomniałem! Tego szukaj!
Oliś, nie widzisz? To też nie widzę.
Oliś, a gdzie mama wiesza pranie?
Gdzie?
Mama, ja jestem w kosmosie.
Gdzie jest tutaj?
Nie. O tam.
O jest, patrz, nie zauważyłem, no wygraliście.
Co możemy?
To jest rekin?
Tak, tata, to możemy jeszcze raz.
Brawo! Pozdrawiamy.
Patrz, jaki rekin fajny.